Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jedziemy na zakupy świąteczne. Jestem trochę zła, bo znowu wszystko zostawiliśmy na weekend. Ale jak na razie udało nam się trochę ominąć korków. Przyjechaliśmy na razie do portu i uważam, że tak spoko przebiegła nam ta droga. Nie staliśmy nawet w żadnym korku, ani jakoś wolniej nie jechaliśmy.
Najgorsze dopiero przed nami.
No, potem jedziemy jeszcze do manufaktury, także ta, tam już pewnie się zacznie. Kolejny rok z rzędu zostawiliśmy sobie ogarnianie prezentów na sam koniec. Jestem trochę zła, bo nie wiem, czy uda nam się teraz tak, wiecie, znaleźć wszystko. Będziemy pewnie też stali w tych kolejkach, także to jest zawsze najgorsze. I w tamtym roku obiecaliśmy sobie, że tak nie zrobimy, no i wyszło jak wyszło.
Jak zawsze.
Więc mam nadzieję, że jednak jakoś sprawniej nam to dzisiaj przebiegnie. Zarezerwowaliśmy sobie cały dzień na te zakupy, bo mamy sporo do, poogar- do poogarniania, także na pewno będziemy jeździli dzisiaj cały dzień.
Nie no, to jest golf?
No i co?
Nie, golfa to ja chyba nie chcę.
Nie no, to jest golf. Ładnie wyglądasz. Ja się tak nie... <laughs> Nie rób takiej miny. Czy zawsze chciałeś mieć golf? Może to jest za mały rozmiar?
Jest za mało zdecydowanie.
Tak? No to ten większy.
Ale to jest Elka.
No.
Elka.
To jest L?
To jest L.
Co ty gadasz?
No to jest L.
Serio?
No.
<gasps> To X L-kę trzeba.
Ja się nie wiem, źle się mówię w ogóle.
Dlaczego? Ładnie wyglądasz. To mogę ci przynieść większy.
To poproszę.
Chcesz większy?
Poproszę.
Ja nie wiem, czy ja znajdę tutaj większy rozmiar. Jest X X L. X X L, M. Co to jest? L. On mał, miał L. Kurde, nie no, chyba X X L to nie. Jakaś dziwna jest ta rozmiarówka tych swetrów w ogóle. Dobra, chyba wezmę. O, jest X L. Czekajcie. X L i X X L. Dobra, no i co? Ten jest lepszy?
To już chyba ta Elka lepsza.
<laughs> Minę masz taką, jakby ci się nie podobało. No ale ten nie jest jakiś wiszący.
Nie no, jest trochę. Trochę jest.
A weź przymierz w ogóle tą y, L-kę z tego szarego.
Tutaj to jest dużo lepszy.
Serio?
No. Roz, rozmiarowo jest dużo lepszy.
Ale w tym w ogóle o wiele ładniej wyglądasz.
Tak?
No, bardzo ładnie w tym.
Też ma ten golf luźniejszy.
No widzę właśnie. I w ogóle ładniej się układa ten golf.
Ten to jest dużo lepszy.
Czyli ten.
Ten.
Ale podobasz się sobie?
Podoba mi się sobie.
Czy nie bardzo? Bo jak nie bardzo, to możemy zobaczyć inny.
Bardzo. Bardzo, bardzo mi się podoba.
Tak?
Jest super. Jest ekstra.
Czyli bierzemy.
Tak, bierzemy. Zdziwię wszystkich swoim outfitem w pierwszy dzień świąt. Nigdy nie miałem świątecznego swetra.
Będziesz miał od mamy połowę prezentu na święta.
Czemu połowę?
No bo resztę jeszcze musimy dokupić. Zadowolony?
Bardzo.
Jakoś szybko nam zeszły te zakupy w tym porcie, co?
Tylko że to jest jeden z wielu punktów na dzisiejszej liście, więc my musimy w miarę szybko. A poza tym wcale tak szybko nie było, bo...
Bo?
Ja nie wiem.
Było szybko, byliśmy tylko w dwóch sklepach, ale w ogóle jest, ale w ogóle porównując to do innych centrów handlowych, w których byliśmy, to jest bardzo słabo przyozdobione.
Nie. Trzech.
No nie? Tam jest tylko ta jedna choinka i to miejsce, gdzie był Mikołaj.
No ale...
I tak to tam nie ma nic.
Ale port jakoś nigdy nie był tam przyozdabiany w jakiś tam specjalnie.
No był, nie gadaj.
Nie, no gdzie?
Uważam, że bardzo słabo jest przyozdobione, ale...
Nigdzie manufaktura jest słabo przyozdobiona.
Nie, ja mówię tutaj, port.
Aha.
Ale byliśmy też po prezent dla mnie, prawda?
No byliśmy, byliśmy.
No bo stwierdziliśmy, że jesteśmy ze sobą już tak długo. osiem, dziewięć, zaraz dziewięć lat.
Zaraz osiem.
Zaraz osiem, zaraz osiem lat.
No.
<laughs> Zaraz osiem lat, więc stwierdziliśmy, że nie będziemy już sobie robili żadnych prezentów, niespodzianki i takich różnych rzeczy, tylko po prostu powiemy sobie, co chcemy i sobie to kupimy, prawda?
Prawda. To, to co, co będzie na dekadę?
Tak, i nie wiem, będziemy myśleć potem.
Rozstaniemy się.
I e, Adam sobie wybrał swój prezent, mm, ale nie było go tutaj e, w media, więc jedziemy jeszcze teraz właśnie do manufaktury. A zobaczcie, co ja sobie wybrałam. Wybrałam sobie ten łańcuszek Stołsa. Nie będę wam teraz go tutaj wyjmować, poza tym nie mogę, bo to prezent.
<laughs> No właśnie.
<laughs> I wybrałam sobie ten łańcuszek Stołsa. To jest ten miś z takim czarnym oczkiem. To się nazywa agat chyba? Oj, telefon mi dzwoni. To nie jest agat chyba. Jak się nazywa?
Czarne, czarne szkło.
Topaz? Zaraz odzwonię. Nie, topaz chyba to się nazywa.
Może lepiej nie mów.
Z tym czarnym... <laughs> Z tym czarnym kamieniem. To jest połowa mojego prezentu. Drugą połowę y, będziemy patrzyli w manufakturze.
Dwie trzecie już bez przesady. No to, to,
Dwie trzecie. Dwie trzecie. Byłam też wczoraj na paznokciach i stwierdziłyśmy, że nie będziemy robiły takich full świątecznych paznokci. To znaczy zrobimy takie świąteczne, zimowe akcenty, ale nie będziemy robiły tej klasycznej czerwieni. I zrobiłyśmy takiego brokatowego Frencha. Tutaj jeszcze zrobiłyśmy taką e, ładną śnieżynkę, a na tym zrobiłyśmy taką malutką gwiazdkę i powiem wam, że tak mi się podobają te paznokcie. E, wszystko właśnie zrobiłyśmy na białej bazie. No piękne są te paznokcie, Boże, nie mogę się na nie napatrzeć. No i jak ładnie.
Bardzo ładnie.
Przyszliśmy jeszcze do Etam, e, bo chciałam sobie wziąć taką świąteczną piżamkę e, i widzieliśmy podobne. Gdzie to było?
Kolce to nie?
Nie.
Czy w Intimissimi?
Jak się nazywa ta strona?
Intimissimi. Cztery.
Ty, a może to było na Etam? Tak.
To jest ta.
Tak. O kurde, to jest ta.
Powiem wam zaraz, o co chodzi, bo widzieliśmy właśnie piżamy na Etam na stronie e, i była taka full sto procent jedwabiu i była strasznie droga i była taka trochę tańsza. E, ona jest właśnie, e, ma tam odrobinę jedwabiu, ale głównie to jest poliester i ona była na przecenie za sto pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Normalnie kosztowała chyba trzysta, jakoś tak.
Mhm.
I była na przecenie za pięćset złotych i za sto pięćdziesiąt, tak.
sto pięćdziesiąt.
I e, nie można jej było zamówić do sklepu, to znaczy był bardzo długi czas oczekiwania i baliśmy się, że nie zdąży nam dojść przed świętami, e, a sprawdzałam dostępność i nigdzie w Łodzi jej nie było. I teraz wyszliśmy do Etam w manufakturze i była ostatnia ta i tak patrzę do Adama, mówię, ej, ładna w sumie, no nie? Wzięłam ją do przymierzalni i teraz właśnie patrzymy, że to jest ta, która była na stronie i właśnie też jest na promocji za sto pięćdziesiąt złotych. To jest X S K i kurde, w sumie nie wiem, fajniejsza by była S K, tak mi się wydaje, bo jak tak ją naciągnę, chociaż teraz jest trochę lepiej. Ja też pod spodem mam tutaj bluzkę, więc też to się inaczej układa. Tutaj mam też spodnie pod spodem, więc one są takie bardziej opięte, ale ogólnie wydaje mi się, że fajnie to wygląda. No nie?
Moim zdaniem bardzo ładnie.
Tak full świątecznie i tak elegancko. Fajnie, no. Chyba bierzemy.
Bierzemy. To jest taki fart.
<laughs> Co nie? Że to była ostatnia, jedyna, nie było żadnej więcej.
Głupi to mają szczęście.
High five. Kurde, ale lepiej bym się czuła w tej S-ce.
No ale to nie było chyba S K.
Bo ta X, no właśnie wiem, bo to była ostatnia, ale ta X S ka jest taka, no nie jest taka bardzo opinająca, ale mogłaby być trochę luźniejsza.
A, ale we, weź, weź pod uwagę, że yy, też masz ciuchy pod spodem, nie?
No, że mam też tą bluzkę, nie? No, bierzemy.
Bierzemy.
Także to jest moja druga część prezentu. Fajnie, co?
Mamy to.
Very Merry Christmas we'll have this year. Very Merry Christmas without all tears. Every night, every day.
Jest, ostatni. To jest ten, co był wtedy.
Ostatnia sztuka. Tak.
Będzie pan z tego zadowolony?
I to jeszcze ja.
Dobry, dobry prezent.
Szczególnie jak to dzisiaj zamontuję.
Nie zamontujesz tego dzisiaj.
Jak to nie? No dobra, to ty mi dasz ten, a ja ci dam jeden z tych, co mam.
No nie. Nie, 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 nie. Nie.
Dla ciebie.
Nie. Bierzemy? To będzie prezent ode mnie, tak? Pojawił się drugi pomysł, bo ja uważam, nigdy nie zrozumiem facetów. Dla mnie jest tak szkoda wywalić sześćset złotych na jakiś taki dysk na większą pamięć i pojawił się pomysł z takimi słuchawkami. No i musisz zadecydować, czy wolisz słuchawki, czy to.
Dobra, dawaj, bierzemy słuchawki.
Słuchawki?
No, no.
Serio? Na pewno będziesz zadowolony?
Będę.
Dla mnie to już ma większą wartość za taką cenę niż taki mały dysk.
Poczekaj, bo one są jakoś
Nie no, musisz... To weź z tyłu, z tyłu nie są.
połączone ze sobą. Chyba że one są tu for you.
Tak, dwie w cenie jednego. No.
Nie, no te też są połączone.
To trzeba zawołać jakiegoś pana.
Dziękuję. Przyszliśmy sobie do Starbucksa, żeby Adam mógł się zastanowić, czy woli dysk, <laughs> czy woli słuchawki. No i ja sobie wzięłam przy okazji hibiskuska. No i co tam, Adasiu, jaka decyzja? Hmm?
Słuchawki.
Słuchawki? Ale te duże? Na pewno?
Tak.
Będziesz z tego zadowolony?
Jeżeli dzisiaj będę mógł już odpakować, to tak.
Nie. Opinie są czytane. Jakie to ma opinie w ogóle te słuchawki?
Bardzo dobre.
Ale że dobry jest dźwięk?
Właśnie to są podobno pierwsze ee, Sony, które mają naprawdę dobry dźwięk.
No to będą słuchawki, co? Będzie grane.
No pod warunkiem, że dzisiaj odpakuję, nie?
Nie, nie ma dzisiaj. Mm-mm. Ja zawsze, jak biorę sobie w Starbucksie hibiskusa, to zawsze biorę go na lemoniadzie i uważam, że jest o wiele lepszy. Kiedyś jeszcze, jak nie wiedziałam, że hibiskus jest też na lemoniadzie, to brałam sobie zwykłego hibiskusa i był on w ogóle niedobry, nie? Taki był wodnity bardzo, no nie?
Mhm.
A odkąd odkryłam, że jest też na lemoniadzie, to smakuje przepysznie. Jest taki fajny, słodziutki. Mm. Ma w ogóle trochę inny kolor, bo jest taki bardziej biały, ale jest przepyszny. Hmm?
Nie, dziękuję.
No spróbuj sobie. Ocena od zera do dziesięciu.
Ale słodki bardzo.
Bo na lemoniadzie.
Mocno osiem.
<laughs> Mocne osiem.
A happy holiday, a very Merry Christmas to you. Oh, very Merry Christmas.
Mamy to. Ostatecznie padło na słuchawki. Zadowolony?
No a jak?
Dobry prezent?
Idealny.
Idealny. No to super. Fajny to będzie prezent na święta.
Super.
Weszłam jeszcze do Primarka i znalazłam takie dwie y, klamry do włosów. I jedną wezmę dla siebie, a drugą dorzucę do prezentu dla mojej mamy. I widziałam dużo tych klamer, klamer w wakacje, ale nigdzie nie mogłam ich wtedy znaleźć. I szkoda, że są one w takim beżowym kolor, kolorze, ale wydaje mi się, że na zimę będzie spoko. Także biorę takie dwie klamry jeszcze. Mamy, możemy iść. Kupiliśmy jeszcze dla mojej mamy bransoletkę z Lilu i Adam, czy my oficjalnie mamy już wszystkie zakupy za sobą?
Mamy.
Oficjalnie.
Mamy.
Zakończone.
Tak.
Jak się z tym czujesz?
Wspaniale. Już chcę jechać do domu.
Jeszcze tylko moglibyśmy zobaczyć tą jedną rzecz dla ciebie do prezentu.
Dobra, no to jutro to na pewno ogarniemy.
Ale mamy wszystko.
Mamy.
Super, co?
Wspaniale.
Cieszę się, że już mamy za sobą, że, że już te prezenty są odhaczone z głowy.
No.
No i też martwię się.
To już możemy wracać i jest zaliczone.
Tak jest.
Bierzemy jeszcze Adamowi taki szalik, e, dodatkowo, o Jezus, dodatkowo do prezentu. Będziesz zadowolony z takiego szaliczka?
I to jak?
I to jak?
Bardzo, bardzo, bardzo.
<laughs> Adam miał szalik, tylko mu się zniszczył, także bierzemy dodatkowo, nie? Taki z Reserved, także fajnie, co?
No pewnie, że tak. Bardzo mi się podoba.
Z takimi fajnymi tutaj jest jeszcze frędzelkami.
Elegancki.
Zadowolony?
Bardzo.
No przyznam, że trochę tego wyszło. No naprawdę uzbierało się sporo tych prezentów, e, ale chyba mamy już prezenty dla wszystkich. E, my też większość rzeczy już nie braliśmy dodatkowo toreb, tylko pochowaliśmy sobie z innych sklepów te rzeczy e, w te torby, które już mieliśmy, żeby nie chodzić jeszcze bardziej obładowanymi. Jeszcze mamy kilka prezentów pochowanych w szafie, ale te, które kupiliśmy dzisiaj, poukładałam już sobie tutaj pod choinką. Powiem Wam, że fajnie to wygląda. My zawsze robimy tak, że prezenty pakujemy sobie w Wigilię rano. Rozkładamy sobie wtedy wszystkie prezenty na dywanie i po kolei sobie je pakujemy. Też w tym roku udało nam się trochę szybciej kupić te prezenty, dlatego że w tym roku każdy y, powiedział dokładnie, co chce. Każdy się określił, także nie było zastanawiania się, co kupić tej osobie, co kupić tej osobie, tylko w tym roku każdy podał tam kilka rzeczy, podał tam kilka rzeczy, które by chciał i po prostu mieliśmy możliwość wybrania sobie z tych rzeczy, które oni podali. Także mega się cieszę, bo naprawdę bardzo nam to uprościło. Otwórzmy sobie jeszcze razem kalendarze, bo jesteśmy bardzo do tyłu z okienkami. E, czekajcie, ja to tak otworzę. My chyba skończyliśmy na siedemnastce, z tego co pamiętam. siedemnastkę otwieraliśmy? Tak, otwieraliśmy. E, więc zaczniemy sobie od osiemnastki. Co my tu mamy? Czy to mi nie upadnie? Nie, dobra. I w osiemnastce mamy... Uuu, wiem, co to jest. E, mamy tutaj e, refill do e, tego dyfuzora Amber Noir i dla mnie to jest przepiękny zapach. To jest taki bardzo elegancki zapach, taki z klasą, no... Boże, piękny jest ten zapach. No, kurczę, fajnie. I w ogóle fajnie, duża pojemność jest tego refilu i fajne jest też to, że doda- dodali do tego patyczki. E, także no super, to nam się na pewno sprawdzi. My mamy teraz ten dyfuzor e, w łazience, także jak się nam skończy, to będziemy mieli od razu uzupełnienie. Przejdźmy sobie teraz do dziewiętnastki. E, dziewiętnastkę mamy tutaj. I w dziewiętnastce mamy uuu, jakiś kosmetyk. Mm, co my tu mamy? To jest yy, balsam do ciała yy, o tym zapachu Singapur. To jest ten sam zapach, yy, co mieliśmy z niego żel pod prysznic w tym yy, dużym wydaniu, także super. No żelu pod, yy, balsamu do ciała to chyba jeszcze nie miałam z Twinkle, także jestem bardzo ciekawa, ale w ogóle ma taką bardzo mięciutką konsystencję. Jezu, super. No, bardzo ładnie pachnie. Dwudzieste okienko mamy tutaj.
I tutaj mamy woski do palenia. Boże, ja się tak cieszę, bo wszystkie te poprzednie woski, które były, to praktycznie wszystkie już wykorzystałam, także mega się cieszę. I to jest kolejny zapach, e, którego nie ma w Twinkle, e, Milk and Honey. I w ogóle jaka ładna szata graficzna, zobaczcie. Super, piękny. Jestem ciekawa, jak będzie to pachniało. U nas w ogóle te woski, e, te kominki palą się teraz praktycznie codziennie. Mmm, ale ładny zapach. Coś mi on w ogóle przypomina. Jest taki bardzo słodki i bardzo waniliowy. Trochę pachnie jak te wszystkie takie mgiełki waniliowo-ciasteczkowe. Piękny zapach. Chcesz powąchać?
No, pokaż.
Chodź. Zobacz, jak ładnie.
Hmm? Bardzo ładnie.
Ładnie, co? Jak te wszystkie mgiełki waniliowe.
Tak, tak.
No, super. Teraz przechodzimy do dwudziestego pierwszego okienka. Mamy je tutaj. Boże, już się coraz bardziej zbliżamy do końca. Tutaj mamy coś małego chyba. Uuu, i tutaj mamy e, krem do rąk e, Green Tea. My ten krem do rąk mamy w, u nas w łazience, stoi sobie na umywalce w tej dużej wersji właśnie. E, także fajnie, bardzo go lubię, także super, bo e, ten będę mogła sobie włożyć do torebki i gdzieś właśnie na mieście e, sobie korzystać. A brakowało mi właśnie takiego kremu. Pięknie pachnie. No, super. Także będzie teraz ze mną na mieście. I dwudziestkę dwójkę mamy tutaj. Jest to duże okienko, więc jestem ciekawa, co tutaj się znajdzie. I tutaj mamy kolejne y, woski mm, Under the Mistletoe. Tego zapachu y, też nie ma stacjonarnie w Twinkle, także dzisiaj mamy praktycznie y, same zapachy z tych wosków, których nie ma w Twinkle. O kurcze. To jest... Kurczę, nie do końca mi siedzi ten zapach. Co my tutaj mamy? Kakao, wanilia, cynamon, goździki. No ja tutaj chyba najbardziej czuję jodła syberyjska, mech drzewny. No chyba tą jodłę i mech. Kurczę, taki ciężki zapach, leśny zapach. Nie powiedziałabym, że to jest kakao i wanilia. Chcesz powąchać? Chodź. Taki specyficzny to jest zapach.
Pokaż. Jaki to jest zapach?
Under the Mistletoe.
Nie, no ładny.
Ładny?
Ładny.
Czujesz tam wanilię i kakao?
Trochę tak.
Ja nie. Ja czuję głównie jodłę i mech.
Mhm. Tak, w sensie jest taki słodki. Yy, no.
Słodki? Dla mnie nie jest słodki. Dla mnie jest bardzo drzewny i taki leśny, ale nie jest taki pozytywny jak e, Christmas Tree, tylko jest taki...
Moim zdaniem.
No, to nie będzie mój ulubieniec. Sprawdźmy sobie jeszcze, jakie mamy czekoladki. E, skończyliśmy na siedemnastce, tak? Więc e, osiemnastka. Osiemnastkę mamy tutaj i tutaj mamy e, znowu, e, tak jak poprzednim razem, e, dwie te kuleczki i ja w ogóle ich próbowałam i te złote są z białą czekoladą. Ja nie lubię białej czekolady, więc no może komuś dorzucimy do prezentu. E, dziewiętnastka. Dziewiętnaste okienko mamy Otwieraliśmy? Nie. O! I tutaj też mamy te kuleczki, ale to już są ten klasyczny, tradycyjny smak, także je bardzo lubię. Więc je sobie na pewno zjem. Dwudziestka jest tutaj. I tutaj mamy tego białego cukierka. Ty chyba jadłeś tego białego cukierka, nie?
Tak.
I jak on smakował? Tak jak kinderek?
Tak, tak, to jest ten sam.
Okej, dobra. E, dwadzieścia jeden jest tutaj i tutaj mamy e, też tego misia. Te misie właśnie też smakują, jak tak jak Wam mówiliśmy, dla nas to są takie lindorki, lindorki, e, kinderki, tylko że z Lindora. I ostatnie okienko na dzisiaj, e, dwudziestka dwójka. I w dwudziestce dwójce mamy e, też tego misia, tylko że w czerwonym ubranku.
Very Merry Christmas we'll have this year. Very Merry Christmas I keep so near. Every line, every song, every friend that comes along. A very Merry
Kurde, szkoda mi jest, że już się tak kończy ten kalendarz, zostały tylko dwa okienka. To mi sprawiało taką frajdę otwieranie tych okienek.
No a tym bardziej, że, że w sumie sporo było tych, tych wszystkich rzeczy w tym e, kalendarzu, nie?
No, i to pełnowymiarowych. I mamy teraz takie zapachy. Ja w ogóle wzięłam sobie mm, tutaj u nas w szafce jedną szufladę, zarezerwowałam na same produkty Twinkle, co nie? I jak się otworzy, to tam jest wszystko.
Mhm.
Mgiełki, świeczki, woski. E, jeszcze mamy te zapałki, bo jak byliśmy wtedy w Twinkle, to dokupiliśmy jeszcze jeden zestaw tych zapałek, także wszystko tam mamy, no nie?
No sporo jest tego. No ale, ale szkoda faktycznie.
Przykro mi, że to się kończy. Boże.
Ale jeszcze dwa okienka zostały.
To był najlepszy kalendarz chyba. No wiem, dwa, no. Co ty tam masz?
Ach.
Zrobiłeś już sobie grzańca.
Po całym dniu nadszedł czas na grzańca, plejkę i, i grzańca.
Należy się. Na plejkę.
Potem jeszcze jednego. I przydałyby się jeszcze te słuchawki, które stoją tam na dole, ale no
Nie, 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 nie. To dopiero w święta, w Wigilię. Dobry grzaniec? Spróbuj.
jeszcze dwa dni. Czekaj, gorący.
Dobry?
Jak zawsze.
Mm. Teraz będzie grana fifunia.
Dokładnie.
Idealny wieczór na zakończenie dnia pełnego shoppingu, co?
Lepiej by się mogło. Wasze zdrowie.